Drodzy widzowie, a co ja mam dzisiaj dla was? No na pewno nie zgadniecie, bo przecież na pewno nie przeczytaliście tytułu odcinka, prawda? Haha, Tomb Raider, jehu! Czy to raczej Tomb Raider, bo to się czyta Tomb, wiecie? Ale każdy z nas mówił Tomb Raider. Coś jak z wyszukiwarką Google. Kto tak mówi Google? Każdy mówi Google, więc każdy mówi Tomb Raider. Przynajmniej w moim kręgach. Słuchajcie widzowie, zaczynamy nową serię z gry starej, ale jednocześnie jest to premiera, bo jest to odświeżona wersja, która właśnie dzisiaj ma premierę. 14 luty, giereczka świeżutka, pachnąca. Nic o niej nie wiem, wiem tylko, że tak powiem, od domu Lary troszeczkę zacząłem, pochodziłem trochę i jedno wiem na pewno. Są dwa sterowania w tej grze. Stare, toporne i nowoczesne. I co się okazuje? Stare i toporne jest dużo lepsze. <laughs> Naprawdę. W nowoczesnym kamera robi dziwne rzeczy. Ale co tam będziemy przedłużać. Słuchajcie, jest to odcinek 0. W odcinku 0 zobaczymy, jak gra wygląda. I właśnie przejdziemy sobie Dom Lary. Dom Lary to jest, drodzy widzowie, coś w stylu takiego jakby treningu. I w każdej z trzech części Tomb Raidera, pierwszych trzech części, był właśnie Dom Lary. I w każdej wyglądał on lekko inaczej. Teraz zobaczcie, jak możemy się fajnie przełączać. Mamy pierwszą część, a? Mamy drugą część i trzecią. Wszystkie te gry kiedyś skończyłem na 100% i to niejednokrotnie. Tak więc każdą z nich znam i każdą z nich wam przedstawię. A w każdą z nich również grałem w sposób klasyczny, że tak powiem właśnie. Tak więc kiedyś grafika nie miała w ogóle znaczenia, teraz jest ona odświeżona, ale nadal ta gra nie wygląda jak gra z 2024, to bądźcie tego świadomi. Zresztą, jak to mówią, obraz jest wart więcej niż tysiące słów, tak więc zaczynamy od domu Lary. Co wyjątkowe, czego nigdy wcześniej nie było, w żadnych z pierwszych trzech części, mamy grę po polsku. Napisy, co prawda, no ale lepszy rydz jak nic. No i właśnie.
Welcome to my home. I'll take you on a guided tour.
Proszę, Lara chce nas oprowadzić po domu. Mamy Larę, teraz proszę bardzo. Lara jest w stroju, jak widzicie, typowo do treningu.
Use the D-pad to go into the music room.
Piękny tutaj dom Lary, bo Lara jest szlachcianką, nie wiem czy wiecie. A właśnie, tak jest. Lara nie jest biedną kobietką, oj nie. I zobaczcie. To
Okay, let's do some tumbling. Press the jump button.
troszkę gimnastyki. Podskakujemy.
Now press it again and quickly press one of the directions and I'll jump that way.
Łupa! No, możemy, drodzy widzowie, skakać w wybranym kierunku. Akurat na tym sterowaniu, które teraz włączyłem, czyli tym nowoczesnym, ulepszonym, możemy sobie śmiało obracać kamerę gdzie chcemy i jak chcemy. W klasycznym to było niemożliwe. No i teraz dlaczego klasyczny jest mimo to lepszy? <laughs> Zaraz wam to pokażę na przykładzie. Na razie tutaj mam taką matę, możemy sobie poskakać, drodzy widzowie. W przód, w tył, w prawo, w lewo, przewroty. Tak jest, Lara jest zwinna.
Idziemy dalej.
Ah, the main hall. Sorry about the crates. I'm having some things put into storage and the delivery people haven't been yet.
No i właśnie, w głównym holu naszego pałacu mamy pełno skrzyń, po których sobie możemy, drodzy widzowie, poskakać. Hopa, hop.
Run up to a crate and while still pressing forward, press action and I'll vault up onto it.
Właśnie. Dostajemy informację. Patrzcie, jaka piękna skrzynia. A? Arka. No. Dobra, tu się wspinamy po tych skrzyniach. Przeskakujemy, skaczemy, musimy się dostać w to miejsce. I patrzcie, co mamy.
This used to be the ballroom, but I've converted it into my own personal gym.
No właśnie.
What do you think? Well, let's do some exercises.
Myślę, że bardzo dobrze. Słuchajcie, widzowie, Lara nie będzie się bawić w księżniczkę z salą balową. Przerobiłem na siłownię.
I don't actually run everywhere. When I want to be careful, I walk. Hold down the walk button and walk to the white line.
Możemy również chodzić.
With the walk button down, I won't fall off even if you try to make me. Go. If you want to look around, press and hold the look button, then press in the direction you want to look.
No właśnie, widzicie. Nawet jak dojdziemy do krawędzi, to Lara nie spadnie, jak chodzimy. A jak biegamy, to od razu zleci. No? Taka sprawa. Teraz słuchajcie. Tu wam pokażę na fajnym przykładzie. Patrzcie, co mamy. Mamy skrzynkę ze skarbem. No jej nie podniesiemy. Po prostu tak sobie to leży. No nie, to nie jest jakaś znajdźka. Tylko w takich pomieszczeniach jak to, kamera zaczyna wariować. Teraz patrzcie, cały czas obracam kamerę. Niby nic się złego nie dzieje, nie? Ale jak pójdziemy w jakiś róg, jak na przykład tutaj, to koniec. Ameno. Teraz idę w prawo, teraz idę w lewo, teraz do przodu, do tyłu, nie? Ma to sens. Ale w tym właśnie momencie kamera zgłupiała. I teraz patrzcie, idę w prawo, w lewo, a teraz idę do tyłu, <laughs> a idzie do przodu. Teraz idę w lewo, drodzy widzowie, a patrzcie, co się dzieje. Teraz wcisnę do tyłu, <laughs> a teraz idę niby do przodu, a Lara idzie w tą stronę. Ponieważ kamera zgłupiała i ja w żaden sposób nie jestem w stanie na nowoczesnym sterowaniu tą kamerą ruszyć. Mogę tylko tyle zrobić. Teraz idę do tyłu, drodzy widzowie, a Lara idzie w tą stronę, no. Właśnie, dlatego nowoczesne sterowanie, przynajmniej na razie, jest bardzo złe, ponieważ w momencie, gdy kamera się zablokuje, jak teraz na przykład, to prawo staje się lewem, góra może być dołem, <laughs> o, teraz poszedłem w prawo, wróciłem się do tyłu, no to jest masakra. No, <laughs> teraz idę do przodu. No cóż, zaraz wam pokażę, o co mi chodzi dokładnie. Patrzcie, sterowanie. No. Ze współczesnego zmienimy w tradycyjny. I na tradycyjnym sterowaniu kamera jest zawsze za plecami Lary. Zawsze. I teraz jak sobie wejdziemy tutaj, kamera nigdy nie zgłupieje. Patrzcie. Możemy skręcić. Kamera jest zawsze za nami.
Zawsze jest za plecami, tak jak było w tradycyjnym Tomb Raiderze. Jest to o tyle toporne, że nie możemy ruszać kamerą myszką, ale o tyle przyjemne, że ona zawsze jest w dobrym miejscu. Zawsze jest za naszymi plecami, dlatego zawsze mamy kontrolę nad postacią. Dlatego właśnie znacznie bardziej preferuję to klasyczne sterowanie, gdyż kamera w nim jest po prostu sprawna. A ja, jako że przeszedłem wszystkie części Tomb Raidera, to jestem do tego sterowania tak przyzwyczajony, że w ogóle ono mi nie sprawia żadnego problemu.
I don't actually run everywhere. When I want to be careful, I walk. Hold down the walk button and walk to the white line.
Proszę bardzo. I hopa! Dobra, pierwszy za nami test. Patrzymy, co w drugim.
If a jump is too far for me, I can grab the ledge and save myself from a nasty fall. Walk to the edge with the white line until I won't go any further. Then press jump immediately, followed by forward, and while I'm in the air, press and hold the action button.
No i tak. Robimy tak, jak Lara mówiła. Ustawiamy się, drodzy widzowie, i hopa!
Press forward and I'll climb up.
Właśnie tak. Tak to wygląda, jak skok jest za daleki. Oczywiście możemy się rozpędzić również, ale o tym za chwilę nam Lara też powie.
If I do a running jump, I can make a jump like that, no problem. Walk to the edge with the white line until I stop.
Proszę bardzo.
Then let go of walk and tap backwards to give me a run up. Press forward and almost immediately press and hold the jump button. I won't actually jump until the last minute.
No właśnie. Tak Lara mówiła. Ciach, odskok i rozbieg. Fuhu! Dada. I jesteśmy, drodzy widzowie. Punkt czwarty.
Right, this is a really big one. So do a running jump exactly as before, except while I'm in the air, press and hold the action button to make me grab the ledge.
No i właśnie. Ech, najtrudniejszy skok. I łapiemy się. Proszę bardzo, nie na podłogi. I piąteczka, drodzy widzowie.
Try to vault up here. Press forward. I can't climb up because the gap is too small. But press right and I'll shimmy sideways until there is room.
Jak sami widzicie, gdy jest mała przestrzeń, nie możemy się podciągnąć, ale możemy się przesunąć.
Then press forward.
W tym miejscu ta przestrzeń jest już znacznie większa. Dzięki czemu Lara może wstać.
Tap backwards and I'll jump off backwards. Immediately press and hold the action button and I'll grab the ledge on the way down.
Proszę bardzo, hop. I skok do tyłu. Trochę życie nam to zużyło, ale nie szkodzi. Tyle. Na tym właśnie wyglądał trening w sali balowej. Idziemy dalej. I dalej już nie byłem.
Let's go for a swim.
No proszę, będziemy pływać.
The jump button and the directions move Me around underwater.
Zobaczymy, jak to działa. Powiem szczerze, że nie pamiętam, żeby tak dobrze wyglądało w pierwszym wzorze. No i zapływamy. U góry w rogu mamy poziom tlenu, drodzy widzowie. Co ciekawe, z tego co pamiętam...
Now I'd better take off these wet clothes.
O, jeszcze jak. Z tego co pamiętam, drodzy widzowie, możemy się przełączać również między grafiką nowoczesną a grafiką odświeżoną. Zanim zaczniemy tą grę, wrócimy jeszcze na sekundkę do domu Lary. Właśnie po to, pokazać, jak ta gra wyglądała kiedyś.
Welcome to my home. I'll take you on a guided tour.
Proszę bardzo.
Use the D-pad to go into the music room.
Proszę. Wersja z 1996 bodajże. Widzicie ten kominek? Hmm? Nieźle, nie? Nie wspominając o obrazach. Nawet światła plus świeczniki. No różnica jest moim zdaniem kolosalna. Tak jak mówiłem wcześniej, gra nie wygląda i tak jak na 2024.
Okay, let's do some tumbling. Press the jump button.
Ale jak sami widzicie, no
Ah, the main hall.
różnica jest.
Sorry about the crates.
Co ciekawe, w wersji starszej mamy mniej klatek na sekundę.
I'm having some things put into storage and the delivery people haven't been yet.
Starsza wersja chodzi znacznie gorzej <laughs> od tej odświeżonej. To jest płynna.
Run up to a crate and while still pressing forward, press action and I'll vault up onto it.
No i tak to właśnie wygląda. Drodzy widzowie, tak wygląda dom Lary. Czego mam pokazać jeszcze raz? W odświeżeniu
This used to be the ballroom, but I've converted it into my own personal gym.
i w wersji oryginalnej.
If I do a running jump, I can make a jump like that, no problem.
Pyk, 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 pyk. Odcinek 0, drodzy widzowie. Tak właśnie wygląda odcinek 0.
Let's go for a swim.
Popatrzę na te kwiatki.
The jump button and the directions move me around underwater.
Kwiatuszki? Albo właściwie ściana też robi robotę. Ogromną, kolosalną. Kiedyś ciężko było odczytać, co to przedstawia. Teraz? No i tak, i tutaj kończymy właśnie. Tak jak mówię, każdą część grałem, każda część ma swoją, tutaj swój dom Lary. Ten jest wyjątkowo bardzo krótki. Nurkujemy, wypływamy. Drodzy widzowie, i to wszystko.
Now I'd better take off these wet clothes.
Dzięki za uwagę i do zobaczenia w odcinku pierwszym. Cześć.